Dzisiaj będziemy jechać rowerem i uciekać przed...
Czekajcie, ja powiem. Będziemy... Tylko nie pokazuj gęby. Będziemy dzisiaj jechać na rajd pani Jadzi. I na placyk!
To pani Jadzie to taka wymyślona...
Będziemy jechać przez cmentarz, a przez cmentarz ona będzie wstawała jako trup.
Dobra, jakby ktoś nie wiedział, to pani Jadzie to jest zmyślona postać.
To jest postać fikcyjna.
Postać fikcyjna, ale nawet jeżeli to jest fikcja, to i tak będzie nas gonić, no i musimy uciekać.
Ona jest niewidzialna jak coś.
Ale my ją czujemy, bo mamy specjalną.
Widzowie, wybraliśmy sobie piękne takie pole z drogą na cmentarz.
Na cmentarz dlatego, bo przez cmentarz tylko można przejechać, bo tam jest taki placyk fajny.
Mamy straszną długą drogę.
No i ja tam lubię jeździć. Dobra, jedziemy.
My ogólnie nie znamy tej trasy, ale jedziemy.
Bo ja wam pokażę.
Jak ja ten telefon trzymać będę? A, dobra. Ej, to się...
Dobra, czekajcie, jedźcie za mną, ja wam coś tylko pokażę.
Dobra, lecimy tu, widzowie!
Dobra, nagrywa się. XD.
Jak się
Ej, to się nagrywa? Tak, nagrywa się. Czekajcie. Ach, o. O, tak jest fajniej. Tak będę mógł na trochę, na jakąś odległość. A telepie mi tu trochę. Trasy pomyliłaś znowu? Bo ja nie mam ochoty już jeździć z tobą kolejny raz gdzieś, gdzie nie chcę, żebyś... Nie chcę jechać. Mi się telefon telepie. Dobra. Idziemy przez kamienne pole. Może do drugiej ręki sobie włożę telefon. Dobra, widzowie. Ej, to się nagrywa? Dobra. Nagrywa się, widzowie, więc mnie już wyprzedzili. Ale tak nie może być. Więc jedziemy. Jedziemy tam. Mateusz Kut stracił rękę w czasie filmowania filmiku na rowerach z kanału Maciej Buddy. To Breaking Newsy na dziś. Dobra, jedziemy.
Wiecie co? Bo ja chyba znalazłam trasę. Ej, zatrzymaj to!
Co? Co? Patrzcie, jakie ładne pole kwiatków. Może tego nie widzicie. Ale jest te pole kwiatków.
Ale jedziemy.
Jula! Zatrzymaj się! Dobra, widzowie, pokażę wam pole kwiatków. Właśnie wybiła, nie wiem, która godzina. 17:30 albo 18. Zwołuje jakiś, bo się zaczyna msza w tym kościele. Ale już nie ma.
Pole kwiatków.
Się skończyło!
Za chwilę. Siemano, jestem tutaj.
To jest dowód, że jedziemy rowerem, a nie sobie stoimy i udajemy.
No.
To jest...
I naprawdę Maciej cudem to robi, bo jest w pełni kamień.
A!
Jesteśmy w kamieniu.
Ta część jest niedozwolona dla dzieci poniżej 18 lat, więc proszę to zatrzymać. Nie żartuję, tylko przejeżdżamy przez... Teraz takie... Nagrywasz już?
No.
Teraz takie niby przejeżdżamy sobie przez cmentarz, ale wiecie co, lepiej tego nie nagrywajmy, bo to będzie trochę cringe'owo wyglądało.
No tam ci ludzie nas ten. Co tutaj są, no to nas ten. Wiecie, co się stanie. Wygonią nas. Albo nam ukradną telefon. Dobra, widzowie, więc ten... Przejechaliśmy przez cmentarz. Poczekaj, no. Chodziło chyba o to miejsce. Tam jest plac zabaw. Muszę zacenzurować twarze temu komuś. A w ogóle mówię cenzurę. Ej, jakim cudem się zrobiła biała cenzura? Bo po prostu włączę nagrywanie. Filmuję tą laskę. Dobra, widzowie, jesteśmy już tak jak mówiłem. Ja sobie tutaj rower zaparkuję. Mi się ten... Za chwilę go przypnę, ale nie teraz. Co, Michał?
Co?
Jak tam u ciebie?
Dobrze. Trochę dziwnie, ale okej.
Jako tako dziwnie, dobra.
Ale nie wiem, patrz.
To jest za małe dla ciebie.
Nie, dla mnie.
Michał, <laughs> najmniejszy Michał.
XD.
Nie! Nie! Zdejmuję to z tego piachu. Prawie mi do piachu wpadło. Widzicie, jak Michał fajnie się bawi? A ile?
Chodźcie na karuzelę.
A patrzcie, co ja robię.
Chodźcie na karuzelę.
No właśnie. Nakręcę was, pozwólcie.
Nie!
Ale pomogę wam trochę.
Ej, daj, ja chcę nagrywać. Daj!
No poczekaj.
Mateusz, daj ten telefon.
Ale ty nigdy nie nagrywał.
Ja nigdy nie nagrywałam. Dobra, to się nagrywa nadal. A mogę wyłączyć na razie?
No możesz
Czekajcie. Zatrzymajcie to. Czemu? Jak?
Dobra, widzowie. Jesteśmy tutaj. Jakby ktoś nie wiedział.
Co się nie nagrywa?
Nie...
Ciężkie wchodzenie się nie nagrywało?
No.
Ej, jeszcze raz robię ciężkie wchodzenie.
Chodźcie tam jeszcze raz.
Nie, teraz będzie ciężkie wchodzenie. Patrzcie, jajko. Coś tego jajko. Jajko. Na pewno nie.
Jakby ktoś nie wiedział, to Jula to nasza asystentka.
Nie, to ciocia arbuza.
No to ciocia Arbuza i pomaga nam zabawić widzów w filmach.
Hashtag ciężkie zjeżdżanie.
Dobra, teraz ciężkie wchodzenie kiedy jesteś za duży.
Nie, czekajcie, ciężkie zjeżdżanie.
Ciężkie zjeżdżanie. Jezu.
Robię wszystko, czego bałam się do dzisiaj.
Kurde.
Tylko YouTube mi...
Ty się tutaj nie zablokujesz?
Nie, ja się boję, ja się nie idę.
Dobra, ale wchodź.
Nie, Michał!
Rób ciężkie wchodzenie.
A ja
Czekajcie, chodźcie, robimy fajne bujanie.
robię ciężkie. Ej, widzowie, widzowie. Patrzcie, jestem normalny tutaj.
Dobra. Idziemy do niej, prawda? Intensywne bujanie, Jezus! Jest prawie tak jak turbulencje, które...
Teraz ty mnie trzymaj. Ej, mieliśmy trzymać. Trzymaj mnie.
Ja się czuję...
To ja sobie będę nagrywać.
Nie, Michał, bo to musi być ten.
Ej, nagrywam mnie.
No nagrywa się na razie.
Pierwszy raz byłam...
Co? Ty jesteś szybsza od nas? Patrz.
Ile ty ważysz? Ile ty ważysz? Ile?
Ile ty ważysz?
Ty ważysz 69 kilo?
Nie!
Co?
Ja żartuję!
Czy ty ważysz 2137 kilo? Jezu, to ja się czuję jak w tym filmiku Turbulencje, który też bardzo wam polecam, tylko że wtedy nie czułem się, że to było miatanie mną, tylko wtedy to było miatanie telefonem. Czyli takie coś. A to było zrzucenie telefonu akurat.
Ej, zatrzymaj, koniec kadru, przybliż się.
Teraz Jula się huśta.
Nie, Jula jest w swoim Lamborghini. Jula jest w swoim Lambo. Zapinaj pasy, dobro.
Oho, nie widzicie?
Konfetti! Konfetti! Konfetti, dawaj. Nie, to spada, to ziemia wybucha.
Co? Widzowie, jakby to Michał mnie huśta, wcale nie. Jezu, ja się boję na...
Ja.
Teraz ja.
Tu
Ostatni test. Do tego ale fajna piaskownica.
test piaskownicy.
Ej, fajnie, patrz.
Patrzcie, jak się oczyszcza grzyba w nim super.
Patrz, tutaj się robi parkour tutaj.
Normalnie tutaj,
Normalnie rozwalone, patrzcie.
normalnie
Ja bym, poczekajcie, ja bym chciał zrobić, patrz.
ale miałam Lambo.
O kurde.
<laughs> To naprawdę chyba Lambo jest.
Ja ledwo na to skoczę.
To jest jakiś motorant. Ej, powiedz, czy Jula zamieniła się w ducha? Teraz mówisz, podpatrujemy. No nie, nie, czekaj, ja tu to rozbujam to i ja odtąd odbiegnę, no.
Czy Jula zamieniła się w ducha? Uuu. <laughs>
A ja tu jestem na mojej korwecie. Na mojej wyścigówce.
Czyli myślałem...
Co jest? O.
A teraz widzowie zrobię... Ja sobie...
Się... Czekaj, teraz, zatrzymaj to, zatrzymaj to.
Widzowie, robię parkura. Robię parkura.
Szybkie chodzenie.
Ti, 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 ti.
Tu, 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 tu. Come on, sing. Kurde. A teraz zbieg ze zjeżdżalni. Albo zjazd, bo to zjeżdżalnia jest zbyt stroma.
Chłopacy, patrzcie, jaką ja mam niewinną zabawę, a wy co wy macie?
Widzowie, to się robi tak.
Wy macie jakiś parkour, gdzie wy się możecie zabić, a ja tylko mam taką dyscyplinę.
Dobra, mamy to gdzieś. A patrzcie, jaki fajny pieseczek.
Ja mam taką dyscyplinę. Patrzcie to, bardzo to jest...
I'm not ciebą, I'm not ciebą. Saty.
Chłopacy, patrzcie na to! Nagrajcie to! Powiedzcie, że Jula ma nowe Lambo.
Patrzcie, widzowie, Jula ma nowy Lambo.
Jedź dalej, moje Lambo. On ma na napęd na ręce.
XD.
Ja ci pomogę.
Dobra, idziemy już z tego
Tylko poczekaj, zrobię tylko piasek reveal. Piasek reveal. Patrzcie. Patrzcie, widzowie, to satysfakcjonujące wideo. Niu. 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 Widzieliście inne moje filmy? Bardzo polecam. Kurde, zapomnieliśmy o pani Jadzi. To cicho się zrobię. A, idziemy z tego placu.
No dobra, a Michał, zatrzymaj mnie!
Nie no, ale Lamba się nie da zatrzymać tak normalnie.
Pomogę ci go sam.
Ale tak się zajęliśmy nagrywaniem, że zapomnieliśmy o pani Jadzi.
No.
Michał, zaśpiewaj magiczną piosenkę, która ją przywołuje.
Mama, mama, pipa, mami, mami, mama, pipa.
Mapy, mimo, pipo, mimo, pipo.
Dobra, idźcie.
<laughs> Dobra, idziemy. To się w ogóle odwala. A propos tego, czy jesteśmy na placu, czy już nie jesteśmy?
Nie jesteś.
Oni tam jadą sobie naprzód, na przodzie są. Nie widać ich. Ale ja zaraz będzie ich widać. Bo czekam na ciebie. Zatrzymajcie się! Kurde, i oni to nic nie słuchają. Tam, aha, tam jadą. Ja ich widzę, ale wy ich nie widzicie. Wy macie trochę oddalone, żeby było fajniej widać. Ale tak fajnie widać, że aż nic nie widać. To przed 18 jest. Poczekajcie, idzie. Ja dla... No już! 56! 17! Musimy być już o 18 w chacie, w chatach. Teraz sobie jedziemy tu. Ej, mam dobry pomysł, widzowie, na kolejny odcinek taki. Typowa niedziela z Matim. Typowa niedziela z Matim. To jest dobry pomysł.
W sumie znalazłem nowe zastosowanie. Mogę trzymać tak ręką, czyli mógłbym oglądać. Ten, kto się tak nauczy, mógłby oglądać moje shortsy przez wieczność albo długi film. Kiedy sobie jedzie do chaty. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną, a nie oni. To znowu jadę z kimś i fajnie jest. Uhu. A znów nagrywam razem z kimś, bo jest fajnie. A gdy jest fajnie, to ma się jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce. Gdy go ugotujesz. Oto już koniec rajdu. Pytacie, dlaczego nie nagrywaliśmy wtedy, kiedy... Czekajcie. Wtedy, kiedy mieliśmy. Zgadnijcie. Bo mi telefon nie pozwolił, bo miałem za mało miejsca. A wiecie, dlaczego miałem za mało miejsca? Bo miałem dużo screenshotów, na przykład dużo screenshotów tego. Z kontribalsów prowincji świata, bo są mi potrzebne za zrobienie nowej serii. A i miałem dużo na przykład tych wszystkich filmików z Robloxa w Ohio, które trwały godziny. No i dużo właśnie takich filmów z TikToka i za dużo memów. <laughs> Więc pa, koniec rajdu.